To ja sobie poleję. Przefiltrowanej wody, kurwa, z kranu. Na bogato.
Filtry nie są takie drogie.
Nie pierdol.
Maniek nie pierdol.
jeszcze, jeszcze mi powiesz, że sobie znalazłeś dziewczynę, tak?
Ale nie, ale... No chyba cię posrało.
A w Division to z kim grałeś? Z matką?
Z e-koleżanką.
E-koleżanką.
No tak. No co? Ale ja nie rozumiem, o co wam chodzi.
Dobra, nie mamy czego się bać, bo ja jestem na bramce.
Dam radę.
Nie ma kurwa. To są pizdy to. O Jezu! Po suficie poszło.
Z prawej McCree.
Nope.
To było dobre. Teraz wróci, kurde, naładowana, lol. Teraz wróci, kurde, naładowana.
Jak ja nie lubię, jak ludzie dobre aktorstwo nazywają udawaniem.
Kurwa, ja jestem... Ja dostałem dzisiaj polecony, może to nominacja do Oscarów.
<laughs>
Ja nawet w filmach o zombie ludzie się tak nie słaniają jak ja przed tym lekarzem.
Kurwa, X-Master, a ja już z przyzwyczajenia przeczytałem X-Hamster, kurwa.
Ja pierdolę. Słyszałem, że wczoraj się wyjebało.
Co? No, wywaliło mnie.
Bo jakiś słyszałem jakiś ryk z północy.
Nice.
Win. I skończyłem ze złotem, yeah!
A ja z brązem, jest okej.
Kurwa.
<laughs>
Ła! Mata, no!
Czemu wydajesz odgłos, jakbyś się uczyła jeździć samochodem?
To, te, to ten mikrofon.
I love you and I miss you. I really want you to call me back.
Kurwa, jesteście jebnięci, wiecie?
Mimo, że mam go przy mordzie tak naprawdę.
Ale nie też, o Jezu. Kurwa, Maciek, ja mam to głośno ten. Jesteście zjebani, kurwa, wszyscy.
My byśmy prowadzili doskonały zakład pracy chronionej, naprawdę, kurwa, nie?
Ja- Ja nie mówię.
Mania, Maja, a zrób to, jako, jaki tam było, cegłówkę.
E, ły, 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 ły.
Nie, wtedy to
I co, dajesz jej za to smakołyk, czy co?
Jak ja kurwa idę na plażę miejską, to ludzie mówią tylko ochrońcie budynki, żeby budynków kurwa nie niszczył. Bo to jest jak Godzilla kurwa, wchodzę na, wchodzę na plażę i tylko jest BAM, BAM, BAM.
Ale że jesteś taki duży, czy co?
Dokładnie.
Czy, czy tak kurwa kutasem szorujesz? Kurwa, nie wiem, nie zajaczę.
Dokładnie. Muł zbieram kurwa.
To ty na roli mógłbyś robić, kurwa.
Możesz mnie nie zasłaniać. Jak chodzisz, to stój.
Dobra. Będę, będę stał szybciej.
Chuj Smieszne.
Zobacz, Awok. Ja na przykład jestem przeciwko aborcji, nie? To jej sobie nie robię.
Kurwa! Co?
<laughs> Logiczne!
Logiczne. Jak coś, to nie mam reza. Mam za siedem sekund.
Spoko.
Nigdy nie masz.
Lol. Co to za odzywka? Chcesz się napierdalać?
Ale to tak jak mówiłem.
Z tobą? Nie. Kurde, przeglądałem ostatnio w necie te fotele dla graczy, ale na, tam praktycznie nigdzie nie było informacji, do jakiej wagi one są.
Co ty, co ty przeglądałeś?
Fotele dla graczy.
Fotele dla... A ja hotele dla graczy mówię, co do kurwy.
<laughs> Został ci tylko kamień, kurwa, co?
No ja, ty, słuchaj, ja ci powiem tak, nie? Ja wczoraj napisałem maila do szefa, kurwa, o urlop. Powiedziałem mu, słuchaj, Piotrek, osiem tygodni, kurwa. osiem tygodni mi dajesz w tym roku urlopu, kurwa, i nawet słowa mi nie, kurwa, nie powiesz.
Co to jest za kraj popierdolony w ogóle?
A on, a on dzisiaj rano do mnie maila wyjebał. Słuchaj, Patryk, yy, zapraszam cię do biura, porozmawiamy o tym twoim wolnym. A ja, o kurwa, <laughs> chyba mi da bezterminowe wolne.
<laughs> No tak ładnie poprosiłeś, to wiesz.
Nie no, napisałem tam, wiesz, ta, ta pierdologia, że no tak, jak rozmawialiśmy o tym, że miałem zaplanować wolne, to zaplanowałem i tutaj są opcje. Dałem mu tylko jedną.
A gdzie jest Krigor?
O ja pierdolę.
No wyszedł.
Maniek, jak ty czasami jesteś do tyłu, to ja pierdolę, nie?
Milcz.
A nie?
Stolica.
W jakim kraju to była Hawana?
Stolica Kuby. Wojewódzkiego.
Hawana to w jakim kraju była?
Nie wiem. Czemu mnie o takie rzeczy pytasz, jak ty doskonale wiesz, że ja jestem słaby z geografii?
I z historii, i z fizyki, i z
I z matmy.
Z polskiego.
No, na wy... Liberty!
To jest?
Dałeś Arkowi suba?
Nie wiem, nie pamiętam.
No to kliknij w link.
Coś tam grzebałem mu po kanale.
W zębie.
Chcesz, Arku, to możemy, nie wiem.
No super, nie, propozycja zajebista. Chcesz, Arku, to możemy, nie wiem.
No bo, no, no bo kurwa nie da.
Gry to nie wszystko.
A co jest jeszcze?
Pato streamer.
Herbata, kurwa.
Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma?
To sobie wsadzę sam.
<laughs>
Dzięki, spierdalamy, Hawok. O, <laughs> dobra, ja spierdalam.